Cześć widzowie, z tej strony Kacper z kanału Bracia TV. Dzisiaj jesteśmy na najbardziej zakręconej dzielnicy w Londynie, Camden Town. Patrzcie, jaki fajny napis na mostku. Tutaj kanał biegnie. Wow, ale fajne budynki. Nie wiedziałem, że tu takie są. A wam jak się podobają? Ale super. Ile tu jest sklepów z podróbkami? Mega dużo. Patrzcie, ile osób po tej stronie. Ciekawe, ciekawe czemu. O kurde, kolejny sklep z podróbkami. O, widzicie tamtego buta? To jest... Właśnie tutaj są takie rzeczy, jak na przykład ten but. Tam jest na przykład z Harry Potter. Poprzyklejane różne rzeczy. Tutaj kolejny fajny budynek. Mega fajny. A wam jak się podoba? O, tutaj sklep z podróbkami. Wow, na mnie to robi piorunujące wrażenie. Pozdrawiam z Londynu. Nara!